Jest taka książka Dwunastotygodniowy rok. Rozbić sobie rok na 4 kwartały i działać właśnie w takich tych interwałach po 3 miesiące. Dlaczego po 3 miesiące? Ano dlatego, że gdy większa część osób planuje sobie swoje cele w trybie rocznym, to już w lutym nie pamięta o tych celach. Dlaczego? Bo rok jest jednostką zbyt rozległą czasowo i styczeń mija, luty mija i zapominamy, tak? Natomiast jeśli będziesz planował w interwałach, planował sobie cele na 12 tygodni, to 12 tygodni, 3 miesiące, jest to na tyle duża jednostka czasowa, że można zrobić duży projekt w ciągu tego czasu, na przykład nagrać kurs dla Was, kurs i go wypromować, tak? A jednocześnie jest to na tyle mała jednostka czasu, że jesteśmy w stanie objąć to wyobraźnią, podzielić te 3 miesiące na 12 tygodni i mniej więcej zaplanować każdy z tych dni, które są w tych tygodniach. Zachęcam Cię do przeczytania właśnie tej książki, 12-tygodniowy rok. I ja w ten